Jest poniedziałek, jedenastego kwietnia, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, czas na losowania. Ale zanim je rozpoczniemy, chcę Państwu przypomnieć, że na lotto kropka p l oraz w punktach Lotto trwa sprzedaż zakładów specjalnych. Jest to wyjątkowa edycja, bo cały przychód ze sprzedaży zostanie przekazany na wsparcie Ukrainie. Zachęcam Państwa do gry, bo im więcej zawartych zakładów, tym więcej środków na pomoc, ale też tym wyższe wygrane. Zawrzeć można nawet dziesięć zakładów na kuponie. Grajmy i pomagajmy razem. Losowanie zakładów już w najbliższą niedzielę. A jutro będą mieli Państwo okazję wygrać naprawdę spore pieniądze w Lotto. Szóstka może być warta nawet dziesięć milionów złotych. A jeśli do zakładu Lotto dopłacą Państwo złotówkę, to zagrają o milion złotych w Lotto Plus. Życzę celnych typowań i trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów. W Multi Multi każdy sam decyduje, o jakie pieniądze gra. Na przykład grając z plusem przy typowaniu dziesięciu liczb mogą Państwo wygrać dwa i pół miliona złotych, a zwiększając stawkę nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Losowanie Multi Multi już teraz. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: trzynaście, czterdzieści dziewięć, sześćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt trzy, jeden, trzydzieści cztery, siedemdziesiąt sześć, siedemnaście, sześćdziesiąt, trzydzieści siedem, piętnaście, sześćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt, trzydzieści jeden, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć. Liczba pięćdziesiąt dziewięć jest plusem. W Mini Lotto praktycznie codziennie ktoś trafia piątkę. Wczoraj takie szczęście mieli gracze w Gnieźnie i w Jarosławiu. Każdy wygrał po ponad sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Gratuluję. Życzę Państwu jak największych wygranych i zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. trzydzieści pięć, piętnaście, czternaście, dwadzieścia trzy, jedenaście. Numer super szansy tworzy siedem cyfr z zakresu od zera do dziewięciu. Kto go aktywuje i trafi wszystkie cyfry, wygra dwa miliony złotych. W drugim dziś losowaniu super szansy padły następujące cyfry. dziewięć, dwa, trzy, jeden, zero, zero, siedem. Gratuluję wygranych. W puli każdego losowania kaskady jest prawie trzysta tysięcy wygrywających losów, a wśród nich między innymi jeden wart ćwierć miliona złotych. Trzymam kciuki za Państwa wygrane i zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. sześć, dwa, dwadzieścia trzy, jedenaście, czternaście, dwadzieścia cztery, osiemnaście, dziesięć, dziewiętnaście, trzynaście, osiem, trzy. Fani Eurojackpot w swoją ulubioną grę mogą teraz grać dwa razy w tygodniu, we wtorek oraz w piątek. Najbliższe losowanie już jutro, a teraz do wygrania jest dziewięćdziesiąt milionów złotych. Jedyne, co trzeba zrobić, żeby grać o te miliony, to wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie liczby z dwunastu. Życzę celnych typowań. W Ekstrapensji codziennie do zdobycia jest pensja na dwadzieścia lat. W zależności od stawki w grze to może być pięć tysięcy złotych, piętnaście, dwadzieścia pięć, a nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc właśnie przez dwadzieścia lat. Losuj. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. trzynaście, osiemnaście, dwadzieścia sześć, sześć, dwadzieścia pięć, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest cztery. Zachęcam Państwa, żeby w ekstrapensję grać z ekstrapremią. Wygrane wypłacane są od ręki, a najwyższa może być warta aż milion złotych. Rozpocznijmy losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. dwadzieścia trzy, szesnaście, piętnaście, dwadzieścia pięć, osiem, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest trzy. Wyniki losowań będą dostępne na lotto kropka p l. Zarówno na wspomnianej stronie, jak i w aplikacji mobilnej zagrają Państwo w Eurojackpot, w którym jutro do zdobycia będzie dziewięćdziesiąt milionów złotych. Wieczór w studiu Lotto dobiega końca. W imieniu Agaty Jasińskiej zapraszam Państwa na jutrzejsze losowania. Spokojnego wieczoru.
Graj w zakłady specjalne i wesprzyj naszych sąsiadów. Cały przychód ze sprzedaży gry zostanie przekazany na pomoc Ukrainie. Losowanie siedemnastego kwietnia. Wygrywamy razem. Dla